She call my phone like da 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 da. We on the phone like da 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 da. We taking pics like da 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 da. She dial my number like da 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 da. Six seven eight triple nine eight two.
Siema, z tej strony Kabanosek T V i dzisiaj chciałbym wykonać recenzję przeprosin, przeprosin za nienagrywanie od pięciu miesięcy. Em, no, jestem <clears throat> ogólnie leniwy, em, mam jakieś pięć odcinków do zmontowania, ale tego nie zrobiłem, także jeszcze trochę i może coś będzie. W tym czasie, w tym momencie jestem chory, em, <clears throat> e, także nie będzie odcinków, chyba że zrobię. E, no i ogólnie to przepraszam, tak jest, przepraszam. E, te przeprosiny mogę ocenić na, em, osiem i trzy czwarte na dziesięć. osiem i trzy czwarte na dziesięć.